Bo to jest track, to rap jest 16:10, rap będzie tu 16 godziny i 10 minut i rap i będzie na numer rapu i tak więcej rapu, tak jest. 24, 24 jest, 24 grudnia jest nasza Wigilia, zawsze będę o tym tworzył rap, będzie grany rap zawsze nawinięty, chcę rapować, ten rap będzie więcej rapu, to będzie rapu, chcę rapować o Piśmie Świętym, o naszej Ewangelii, Piśmie Świętym, naszej Ewangelii, o pięknej cytatach, pięknych cytatach z naszego Pisma Świętego, zawsze będę rapował tak, będzie hip-hop grał i rapuję naszym kochanym Bogu, zawsze będę tak rapował różaniec i modlitwa, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym będzie rap, będzie więcej rapu, tak jest 24 grudnia, 24 grudnia jest nasza Wigilia, zawsze będę tworzył rap, będę rapował, tak będzie zawsze składany wers, o tym jest nasz rap, o tym będzie rap, zawsze będzie, rapuję tak numery, zawsze rapuję tak, będzie rapowany, będzie więcej rapu, składam rap dla Boga, składam rap, będzie więcej, tak rapu będzie tak grany, będzie rap od zawsze na numerach, to rapuję, zawsze będę rodzicom rapuję, naszym rodzicom, bliskim będę tak rapował, będzie tak rapowany będzie hip-hop, o tym zawsze tworzony zawsze na numerach, gdy rapuję, to na nasze flow, gdy rapuję ciągle będzie nasza nuta, gdy rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie flow, od zawsze się nawija, zawsze będzie flow, od zawsze numery, życia, zawsze każdy numer, utwór, wers, każdy numer się ma chwilę, momenty życia, tak będę tworzył rap naszemu kochanemu Bogu, tak jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo naszego Boga, tak jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo naszego Boga, tak zawsze będę tworzył rap, będę rapował, będzie tak, będzie tworzony zawsze, będę tak rapował, będę tworzył rap, będę nawijał, zawsze będzie grany nasz numer, będzie rap od zawsze, to numer zawsze będzie. Rapuję życie, rapuję więcej rapu, będzie więcej rapu tutaj, rapu na naszym bicie, rapuję tak rodzicom naszym, naszym bliskim, tak rapował, tak będzie tworzony rap, będzie więcej rapu na bitach, tu jest, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze były, będą nasze numery, nasze krok, będzie tak, tworzę rap, jest 24 grudnia, jest nasza Wigilia, tak jest, 24 grudnia jest nasza Wigilia, będzie czwartek jutro, będzie jutro czwartek, 25 grudnia, będzie pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia, piątek będzie drugi dzień świąt, będzie drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, będzie w piątek 26 grudnia, będzie drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, tak zawsze będę tworzył rap, tworzę rap, będzie więcej rapu, będzie więcej rapu, będzie więcej rapu, tak tworzony numer będzie rap od zawsze, numer zawsze będzie hip-hop, będzie grał nasza nuta gra, o wszystkim zawsze będzie hip-hop i na numerach zawsze flow będzie, tutaj jest nasza muzyka gra, zawsze będzie na numerach, siema rapuje życie, tak czuję, tworzę rap, zawsze będzie numer, siema rapuje, to numer będzie więcej rapu na bitach, to tak tworzę zawsze nowy numer, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze jest I rapuję na numerach, zawsze będę tworzył rap, będzie więcej rapu, będzie hip-hop i numery, gdy rapuję ciągle, tylko zawsze tworzę rap. Od serca tworzę rap, będzie więcej rapu, na numerach będzie wiele tych traków, będzie grał teraz numer, będzie więcej rapu, tu rapuję ciągle, składam rap o życiu na numerach, życiu numer zawsze będzie flow, będzie rap podkreślony ciągle. Rap jest ten wers, będzie rap nasz kochany Bóg, to nasza droga, to nasza prawda, to nasze życie i rap to będzie, to jest to. To jest to.
Spójrz.